Deacon Saint John to Lost Lake, zgłoś się.
Jestem Mike, Rudik.
Słyszałem, że sprowadziłeś Shane'a Rileya, ale jak poszedłem do chaty, nie było go.
E, No, tak. Odnośnie tego, Mike. Próbowałem go przyprowadzić, serio, ale on... No, walczył jak szalony. Nie zostawił mi pola manewru. Żadnego.
Aha. Pamiętasz, co mówiłem na temat tego, jak załatwiamy tu sprawy?
Tak, tak, Mike. Pamiętam.
Lost Lake, bez odbioru.
Dzięki, Ricky. O'Brien. O'Brien, jesteś tam? O'Brien? Niech to szlag. Zaczynam mieć dość bycia twoim chłopcem na usługi, O'Brien.
Kapitan Cory! Ściągnij kapitana Coriego! Daj, daj mu znać do cholery! Posterunek jest atakowany! Kapralu! Musimy ruszać! Musimy stąd ruszać! Kapralu, jest ich więcej! Kapralu!
Bojówka? Co się tu kurwa dzieje? Jak tam leci?
Dick, nie wiem jak ty, ale ja nie czuję dłoni.
Och.
<laughs>
Hej, kładź się.
Tak, proszę pani.
Nie może jeszcze przyjmować gości, ale mnie przydałaby się pomoc.
Dobra, to do później.
Będę tutaj, hej, pani doktor, jest tak na serio. Po tym wszystkim będę mógł jeszcze zagrać na pianinie?
Bardzo śmieszne, William. Kładź się.
<laughs> Okej. Mógłbym zagrać chopsticks. Nie, serio, mógłbym, o tak. Tyn, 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 tyn.
Jak widzisz, Boozerowi nic nie będzie. Gorączka zupełnie znikła.
Dobrze, bardzo dobrze. W porządku, muszę się zająć paroma rzeczami.
Deacon, jak już mówiłam, William naprawdę zawdzięcza ci życie.
Boozer nie jest mi nic winny, wręcz przeciwnie.
Hej, pomogłam już innym. Eddie i Mia umarliby bez tych antybiotyków. Tak tylko ci mówię.
Ha, wygląda